Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem Wam o tajemniczym nowym lagu oraz pokażę Wam nową kolekcję oraz nową, starą kolekcję V I P. Zresztą zrozumiecie, o co mi chodzi oglądając. Więc no, zapraszam na odcinek. Ok, więc jakby taki lag tutaj, jak widzicie, jest tutaj taka osóbka i jakby no. I jakby no jest taki jakby znak zapytania. Tutaj macie mój screen wcześniej, kiedy się zalogowałam o wiele, wiele wcześniej. Teraz to ten lag mi się jakby przestał już tak bardzo, ale no był, był on. I no i ogólnie teraz wam pokażę nową kolekcję V I P. Jakby mamy tutaj te buty, autko i tutaj zwierzaka oraz to. I kolekcja się nazywa Rare Classic, czyli rzadkie, rzadkie, ale klasyczne. No, no nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć na szybko. Ale no i tutaj widzicie, mamy pakiet Diamond. Ja ogólnie miałam już wcześniej te buty. I tutaj mamy autko za czternaście złotych, więc jeżeli ktoś chce to autko, no to może kupić. Ja się może zastanowię i wam zrobię recenzję. <laughs> X D. Ale no i wracając do takiego tematu, tematu odcinka, no to wracając do tego lagu też. Ogólnie no to widzicie też. Widzicie też, że na czacie to piszą, więc postanowiłam o tym nagrać tak jakby BlockstarPlanet zawsze da Demce jakiś pomysł na odcinek. Pozdrawiam. Ale no sobie też wejdziemy sobie w te, w te, w nową kolekcję. I tutaj mamy, że egg hunt, czyli jakby polowanie na jajka, czyli typowy wielkanocny styl. No i nic, no nie pokazuje mi się, no jak ja mam zrobić recenzję, recenzję z nowej kolekcji, skoro nie mogę jej zobaczyć. No, no halo, halo. No dobra, dobra, no to sobie będziemy sprawdzać. Ogólnie nawet mi nie pokazuje, że są jakieś nowe przedmioty dolne, tylko nowy V I P jakiś. Ale no i tutaj mamy Egg Mobile, czyli takie autko, autko wersja y, klasyczna. Ale no i tutaj mamy po prostu to autko wersja klasyczna, no. I tutaj nie ma zbytnio nowego, ale no i ono kosztuje dziesięć tysięcy. Sobie kupimy, no i moje końce bolą, jak zwykle. Ale no i sobie zrobimy z tym autkiem skina. Ok, więc jakby mamy już tego skina, jakby możemy powiedzieć, że gotowego, ale to autko, ten kolor jakby możemy zmienić sobie na na przykład e, biały. Sprawdźmy, co się zmienia i taki bok się zmienia. O, no fajne, fajne powiem. I teraz sobie zmienimy to na czarny, tak żeby rozróżnić i koła są. Uuu, no i teraz to ładnie wygląda.
Ale no i sobie ten skin sobie zapiszemy. Tylko jeszcze sobie sprawdzimy, czy nie ma nowych broni. No i widzicie, są nowe bronie. No jak i co to jest? Uuu, jajkiem. Słuchajcie, na bitwach będziemy jajkiem rzucali. Tutaj mamy y, jajkami rzucać. A tutaj mamy tym, y, kwiatami. Dobra, będziemy bić kwiatami. Nie no, dem, nie no, ale wiecie co? Y, wolę rzucać jajkami w ludzi. Y, szczerze, wolę jajkami. Ale no i teraz sobie musimy to jakby y, przyporządkować pięknie. O, no i teraz to Demka może iść na łowy. Sobie zmienimy tylko kolor, tak żeby pasowało do skina idealnie. O, i tutaj zakładam, że jest kolor koszyka. No! No i teraz mi nie powiecie, że Demka nie jest pro. No, no i pójdziemy aż na bitwę. Aż pójdziemy na bitwę zobaczyć. Tak na chwilkę, na chwilkę. Zobaczyć sobie, sprawdzimy. Tylko trzeba jakieś moce bitewne, żeby nie było, że wiecie. Eee, e, wiecie, że ja zginę od razu. Ale no i tutaj sobie jeszcze... E, e, dobra, to się przyda. O, okej. I teraz tutaj musimy napisać, czy lubicie, czy chcą, czy lubicie Wielkanoc, albo czy chcecie. O, okej. I tutaj podziel się ze znajomymi, bo wiecie, y, musimy się reklamować. Nie no, żartuję, nie, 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 tylko wiecie. O, musimy wszystkim pokazać, jaka Demka ma super jajka oraz super autko, żeby, wiecie, się pochwalić, bo wiecie, no. Okej, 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 więc idziemy, idziemy, idziemy. No i mamy super autko. Robimy teraz test. Nie, nie chcę oglądać. No i widzicie, mamy super autko. Wcale ten koszyk nie jest jakby, y, chyba za nisko nie jest, prawda? No chyba, nie wiem. Ale no sobie jeszcze i sobie pójdziemy na bitwę. Y, Nie, nie stwórz i oceń, tylko bierzemy sobie bitwę i idziemy jajkami rzucać w ludzi. Prawdopodobnie będziemy rzucać. Jeżeli nie, no to, no to się załamie. Prawdopodobnie kwiatami nie będziemy rzucać. Teraz nie no, nie no, nie no, ja, ja tutaj. Będzie to lepsze jakoś. Nie wiem. To jest dobre tak na wykończenie, a tak, żeby to H P jakby... O, nie. No jednak dobre do obrażenia, tylko trzeba wycelować dobrze.
Nie no, ja i mój idealny cel jajkami, ale rzucamy, rzucamy jajkami. I wychodzimy sobie z tej bitwy i sobie ocenimy kolekcję. Dla mnie, według mnie dziesięć na dziesięć po prostu. dziesięć na dziesięć. Nie ma, że nie, siódme miejsce, no idealne dla Demki po prostu. E, I więc no, ja po prostu tą broń uwielbiam, dobra? Uwielbiam tą broń, ona super wygląda i jajkami to po prostu można się świetnie bawić tym. Nie no, kolekcję oceniam dziesięć na dziesięć, ponieważ dużo broni dodali takich nowych, nowych, nowych. Takich naprawdę nowych broni dodali dużo. I ja lubię po prostu bronię, więc dlatego pewnie niektórzy nie lubią tej kolekcji, więc dlatego tak mówię, że to tylko moja opinia. Ale no, lag oceniam zero na dziesięć, bo musiałam, bo myślałam, że to wina mojego internetu i musiałam zresetować internet. Więc no, ale jak zresetowałam, no to chociaż pozbyłam się tego lagu na trochę. Tam macie screen jak tam. Ale no, więc tak. Jeżeli Wam się podobał taki odcineczek z kolekcji oraz ogólnie taki, no to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. A ja Wam dziękuję bardzo, bardzo, bardzo za oglądanko i no, papatki, bajo!